Jakie wlasciwosci ma wanilia? Do czego uzyc wanilie? Wanilia to najbardziej znana przyprawa smakowa, która Amerykanie wniesli do swiata kuchni. Jest jedna z najdroższych przypraw, zaraz po szafranie i kardamonie. Owoce wanilii o kształcie straka fasolki szparagowej lagodza objawy stresu i zmęczenia, działaja rozgrzewajaco oraz pobudzajaco. Gdzie wykorzystać tę wspaniała przyprawę? Wanilia Wanilia należy do roślin jednoliściennych z rodzaju storczykowatych, plac Orchidaceae. Dotychczas opisano sto dziewięć gatunków, z czego tylko trzeci maja znaczenie komercyjne jako źródło wanilii, należy do nich Vanilla planifolia Andrews, Vanilla pompona oraz Vanilla tahitensis. Obecnie głównym źródłem przyprawy zwanej laskami wanilii są owoce wanilii plaskolistnej, plac Vanilla planifolia Andrews. Wanilia plaskolistna pochodzi z Mezoameryki, dokładnie Meksyku i Gwatemali. Do dzisiaj można ja spotkać dziko rosnąca na terenach lasów tropikalnych w Ameryce Południowej i Środkowej. Wanilię otrzymuje się z wyhodowanych strakokształtnych torebek zbieranych w fazie niepełnej dojrzałości, które zostają poddane procesowi fermentacji, w celu uzyskania charakterystycznego smaku i aromatu. Następnie są one suszone, w wyniku czego przybierają ciemnobrązowa barwę, z delikatnym białym nalotem waniliny. W ten sposób powstają tak zwane laski wanilii. Substancja odpowiedzialna za szczególny zapach i smak wanilii jest związek glikozydowy, wanilina. Świeżo zerwana wanilia jest bezwonna, ponieważ wolna wanilina nie występuje w fasoli podczas zbiorów. Wanilina powstaje dopiero w wyniku działania enzymów, gdy jest poddawana procesowi fermentacji i suszenia. Wanilina powstaje również w czasie przechowywania lasek wanilii, dlatego też im starsza wanilia, tym lepsza wanilia. Uprawa dawniej wanilię uprawiano wśród drzew rosnących w lasach tropikalnych, jej klacza oplatali drzewa i krzewy, czyniąc z nich swoja podporę. Wanilia żywila się składnikami pokarmowymi z obumarłych pni i kory drzew. Wówczas zapylana była naturalnie przez kolibry oraz niewielkiej pszczole bezzadlowe, występujące tylko na terenach Meksyku. Przyczyniło się to do tego, iż największym producentem lasek waniliowych był właśnie Meksyk. Wanilia, mimo iż posiada męskie i żeńskie organy, to nie doprowadza do samozapylenia, ponieważ są one przedzielone blona. Dlatego też dzisiaj wanilię zapyla się ręcznie, co umożliwia powstawanie upraw w innych rejonach kraju. Obecnie wanilia uprawiana jest na plantacjach, gdzie stosuje się niskie podpory, ułatwiające ręczne zapylanie. Aktualnie największym producentem wanilii na świecie jest Madagaskar, skąd pochodzi wanilia burbońska. Na drugim miejscu wśród czołowych producentów wanilii jest Indonezja, a za nimi Chiny.
Uprawa wanilii jest dosyć czasochłonna. Wanilia wypuszcza kwiaty, które otwierają się zaledwie na kilka godzin w ciągu jednego dnia w roku. Jeśli nie zostaną w tym czasie zapylone, opadają. Na owoce wanilii należy czekać sześć do dziewięciu miesięcy. Po tym czasie owoce osiągają odpowiedni rozmiar i dopiero wtedy są one zbierane, fermentowane i suszone, co pozwala im zyskać charakterystyczny aromat. Wanilia, wlasciwosci wanilia dzięki obecności związków, które wzmagają aktywność seksualna, znajduje się na liście naturalnych afrodyzjaków. Posiada delikatne działanie antyseptyczne, działa pobudzajaco u osób zmęczonych i wyczerpanych. Dobrze rozgrzewa i wzmacnia. Wanilia wpływa rozkurczowo na mięśniówkę gładka przewodu pokarmowego i układu moczowego, łagodzi również objawy bólowe w zmianach reumatoidalnych i zwyrodnieniowych. Wanilia wpływa pozytywnie na procesy trawienia poprzez zwiększenie wydzielania soku żołądkowego. Hamuje również aktywność ośrodka łaknienia, co ułatwia stosowanie diet odchudzających, a także zmniejsza chęć na słodycze. Sam zapach wanilii działa kojaco i uspokajajaco, łagodzi stres i napięcie nerwowe, oraz ułatwia zasypianie. Dobrym rozwiązaniem dla osób, które mają tendencję do ciągłego napięcia nerwowego i zajadania stresu jest użycie nawilżaczy powietrza z dodatkiem olejku waniliowego oraz dodawanie wanilii do potraw. Wanilia nadaje potrawom słodkawo-korzenny smak i zapach. Można użyć do wypieku ciast i ciasteczek, dodać do deserów, płynnej czekolady, koktajli, soków, lemoniad, kompotów, budyniów, lodów, owocowych musów, kremów, a nawet sosów używanych do dań rybnych, mięsnych czy owoców morza. Wanilia, cena, gdzie kupić? Wanilię można kupić w sklepie z przyprawami, w sklepach internetowych oraz supermarketach. Jest ona dostępna w postaci lasek, proszku lub ekstraktu. W sprzedaży internetowej ceny za jedna laskę wanilii o długości osiem do trzynastu centymetrów zaczynają się od ośmiu złotych. Za dziesięć gramów mielonej wanilii trzeba zapłacić minimum piętnaście złotych. Natomiast sześćdziesiąt mililitrów ekstraktu z wanilii kosztuje dwadzieścia pięć do czterdziestu pięciu złotych. Co wpływa na wysoka cenę wanilii. Na pewno skomplikowany proces zapylania oraz długi czas owocowania, a następnie preparowanie lasek wanilii. Wanilia jest popularna przyprawa używana przede wszystkim w cukiernictwie oraz w przemyśle spożywczym do produkcji lodów waniliowych, waniliowego mleka lub serków homogenizowanych, do produkcji likierów i przyprawiania czekolady. W większości przypadków dodaje się do nich syntetyczny aromat waniliowy, który z naturalna wanilia nie ma nic wspólnego. Syntetyczna wanilina ma właściwości toksyczne, dlatego lepiej unikajmy produktów, które ja zawierają.
W sprzedaży dostępny jest również cukier waniliowy. Nie dajmy się jednak zwieść szkodliwemu cukrowi wanilinowemu, który jest jedynie namiastką prawdziwego cukru waniliowego. dwadzieścia gram saszetka cukru wanilinowego kosztuje zero przecinek sześćdziesiąt do jeden złotych, natomiast dwadzieścia gram cukru waniliowego dwa przecinek pięćdziesiąt do czterech złotych. Możemy samodzielnie przygotować cukier aromatyzowany naturalna wanilia. Wystarczy do słoika nasypać cukier biały, brzozowy, ksylitol lub erytrol, włożyć do niego kilka lasek wanilii, następnie szczelnie zakręcić i odstawić na kilka tygodni. Po tym czasie substancje przenikajace z lasek nadają cukrowi charakterystyczny zapach i smak. Wanilia jest jedna z najcenniejszych przypraw świata. Znalazła się na liście naturalnych afrodyzjaków, wykazuje działanie pobudzajace i rozgrzewajace, łagodzi napięcie nerwowe. Lasuchom może pomóc w zmniejszeniu ochoty na podjadanie słodkości. Wanilia charakteryzuje się szerokim zastosowaniem w kuchni, zarówno do słodkich deserów, jak i do sosów podawanych do dań mięsnych i rybnych. Wanilia często jest wykorzystywana w przemyśle spożywczym do wyrobu produktów o smaku waniliowym. Pamiętajmy jednak, aby przed ich zakupem czytać skład, by nie dać się nabrać na syntetyczną wanilinę, która wykazuje działanie toksyczne na nasz organizm.